Cześć, z tej strony Burza, witam was w kolejnym odcinku z serii rankingowych. Mamy Instalocka, to, to, to super. Zachęcam do pisania komentarzy i dawania mi propozycji, w co mogę grać, bo to mi by na pewno pomogło. Bo na razie to ja nie mam w ogóle pomysłów.
Tutaj.
Dobra, uciekam! A! Nie! Dobra, <laughs> ja pier... Ale presja.
Omen zabity. Przeładowuję.
Nie wiem totalnie, gdzie ktokolwiek może być. No nie! Już ją miałem, ale no niech będzie. Uuu, nie! Jeju. Obstałem, że pójdą na A teraz. Ale mogą drugi raz pójść na C. No właśnie.
One A.
Ja zagrał Marshalla.
Po co ty kupowałeś tego Vandala na początku?
No bo nie wiem, że, bo zabiłem dwóch.
Dobrze, spokojnie się tylko pytam.
Wygranej się fulla gra.
Widzę wroga na C.
Leży? A gdzie była Fade?
Spike leży na C.
Jeden trup.
Został jeden gracz. Zostało trzydzieści sekund. Został jeden wróg.
Trójka.
Ja.
Ojej.
Spike podłożony.
Tutaj.
Blokuję wizję.
Został jeden wróg.
Trójka. Mój ult jest gotowy.
Dobra, jest dru drugi, drugi quadra kill. Spróbuję. Dobra, przypadkowo dasha użyłem, ale już to wykorzystajmy.
No. Czas na polowanie. Okay.
Nie wiem, to jest A, B, C, cztery.
It's A.
Pomocy, pomocy, pomocy.
Uh, it's C, it's C, Omen.
Spike podłożony.
Yeah?
Tutaj.
Tam była neon.
O ja pierdolę.
Został jeden wróg.
Dobra. Tu jest. Masz go.
Został jeden wróg.
Let's go!
O, nice, nice, nice.
Widocznie to...
Wpi wpiszę F F.
Widzę wroga na środku. Blokuję wizję.
Ona pewnie już o mnie wie. Znaczy no wie, bo mnie widziała, nie jest ślepa, nie?
Spike leży na środku.
I no nie, jak ja tego nie zrobiłem? Garaż może być.
To dla ciebie.
Został jeden wróg.
Wiedziałem!
O, myślałam, że się postarasz.
Złapała go łapa. Nie opuszczam sajta.
Został jeden wróg.
No, jakby to siadło.
Tutaj.
Tutaj chyba albo przeszła, przebiegła, nie wiem.
Zabieram wizję.
Dobra! Dobra, zabiję jednego i schodzę. Czemu nikt garażu nie pilnuje, no?
Został jeden wróg. Spike leży na środku.
Sejeczka tutaj była, pewnie od longa pójdzie.
Help. Omen góra, omen góra, idź tam na górę. Aha.
Nie zabijecie moich!
Został jeden wróg.
Oj, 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 oj.
No nie! No nie.
Został jeden gracz. Został jeden wróg.
O! Ale fartownie mu temu wywalił po prawej. Nie mogę. Nie wygramy tego. Widziałem kogoś do lewej.
Spike leży na C.
No to jest żart. Tu jest Omen!
Przeładowuję.
Revive. No czemu mnie akurat?
Został jeden wróg.
Mój... Patrzcie na to!
Tutaj.
Jeden gracz.
Minus pięćdziesiąt, no musi to mieć. Nie, nie mam M V P chyba. Błagam, tylko nie wiem, nie dwadzieścia R R. trzydzieści, dobra, jest git. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Zapraszam do innych materiałów, zachęcam do subskrybowania, lajkowania. Zachęcam do pisania komentarzy, w co mogę zagrać, propozycji, w co mogę zagrać, bo też mi się już powoli kończą pomysły. A to by było na tyle. Do zobaczenia.